Wtorek, siódmy tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie rozpoczyna się od zdania: Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych Kościoła. Starszych Kościoła. Starszy, po grecku to jest presbyteros. Presbyteros, stąd mamy prezbiter. Starszy. Owszem, najpierw oznaczało kogoś starszego, jeśli chodzi o wiek. Potem oznaczało kogoś, kto ma pewien urząd, czy kto reprezentuje daną wspólnotę. Prezbiter, starszy. W tym miesiącu, czy w tych tygodniach dużo mówi się o neoprezbiterach. Takie bardzo ciekawe sformułowanie. Nowy starszy. Starszy, który został dopiero co starszym. I jest w tym słowie starszy, prezbiter, jakaś taka niesamowita siła, która mówi, że ksiądz musi być starszy niż świecki. Musi być starszy w tym sensie, jak się mówi w domu, jesteś starszy, to, to bądź mądrzejszy. Jesteś starszy, to znaczy miej większe doświadczenie niż ci, do których idziesz. Jesteś starszy, to znaczy miej większą wyrozumiałość. Jesteś starszy, to miej większą wiarę. Stąd nieraz się mówi, że świeccy mogą się zniechęcić do księży, ale my nie możemy się zniechęcić do świeckich. Tak jak rodzice nie mogą zniechęcić się do dzieci, a dzieci mogą zniechęcić się nieraz do rodziców. Że ktoś w tej relacji musi być chociaż o krok do przodu, jak pasterz przed owcą. I to nie chodzi o to, że my jesteśmy lepsi. Nie chodzi o to, że my jesteśmy świętsi, ale tak jak nauczyciel w pewnym sensie ma jakąś przewagę nad uczniem i musi być o jeden krok do przodu, jak przewodnik musi by, mieć przewagę nad, nad tymi, z którymi idzie, tak samo ksiądz w pewnym sensie musi mieć. Musi mieć wierze, w świecie oczywiście wiary, tę przewagę starszeństwa, to zanurzenie w Bogu, który jest odwieczny, to, to, to posiadanie pewnego rodzaju dystansu czy miłości, które sprawia, że ludzie, którzy za nim idą, wiedzą, że mogą się na nim oprzeć. Bo na koledze, na partnerze się nie oprzesz. Na człowieku, który jest słabszy od ciebie, się nie oprzesz. Na człowieku, na którym mniej można zaufać, się nie oprzesz. To oczywiście to wymaga od nas pewnego rodzaju pracy nad sobą, czy, czy wymaga od nas e, takiego zacięcia i zanurzenia się, się w Bogu, no ale przecież to samo mają w każdym zawodzie, że jednak lekarz jest o krok do przodu przed pacjenta, a strażak o krok od przodu, przynajmniej od tych ludzi, których, których ratuje z płomieni. Jeśli chodzi o psalm responsoryjny, zaczynał się od takiego prostego sformułowania, znów pierwsze zdanie: deszcz obfity zesłałeś, Boże.
Myśmy się chyba odzwyczaili od tego, żeby wierzyć w to, że Bóg zsyła deszcz. Mówimy, że to są chmury, są pewne zjawiska, potrafimy je dokładnie opisać. I dobrze. I dobrze, bo Pan Bóg stwarza ten świat i ten świat się jakoś tam funkcjonuje w sposób, w sposób niesamowicie zaskakująco harmonijny. Ale dobrze byłoby, kiedy się słucha tych psalmów i słucha się takich tekstów, uświadomić sobie, że na początku wszystkiego jest Bóg. To On stworzył wszystko. Gdyby Jego nie było, nic by nie było. Że On stoi gdzieś za tym wszystkim nie dlatego, nie w sensie takim mechanicznym, że rusza gdzieś tam chmurami, czy poleją, czy nie poleją. Ale wtedy, kiedy śpiewamy Boże ludu Abrahama, kiedy prosimy o deszcz, czy prosimy o pogodę, to wyrażamy właśnie takie głębokie pragnienie. Wiemy, że Ty jesteś. Wiemy, że nie zniknąłeś. Wiemy, że stworzywszy ten świat, nie zostawiłeś go samemu sobie, ale wie, my wierzymy, że za tym wszystkim stoisz Ty. Ty, Bóg wiecznie, wiecznie żywy. I ten Bóg zdaje się być taką przyczyną, czy celem, czy treścią, można powiedzieć, życia wiecznego w zdaniu, które słyszymy w Ewangelii. To jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Bardzo dziwne zdanie, bo ktoś powiedział, to jest życie wieczne, że życie wieczne polega na tym, że ja znam Boga i znam Jezusa Chrystusa. Znam, nam się wydaje, no przecież znam, wiem, że jest Pan Bóg, wiem, że jest Jezus Chrystus. Ale kiedy autor biblijny mówi znam, nie tylko w, w języku greckim, ale przecież oni mają gdzieś tam w mentalności ten świat semicki, starotestamentalny. Czy nie tylko wtedy, kiedy używa słowa ginosko po grecku, ale kiedy używa słowo jada hebrajskie, to jemu może chodzić nie tylko o takie zwykłe poznanie, a znam tą panią, wiem, że ona tam pracuje, ale jemu chodzi o takie głębokie poznanie, które jest więzią, które jest taką relacją, która może nawet dawać życie. Tak jak pyta się, pyta Maryja anioła, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Ona go znała przecież po imieniu, ale nie była w tak bliskiej relacji, w takiej zażyłości, żeby ta zażyłość miała dawać życie. Życie rodzi się z zażyłości. Życie rodzi się z poznania najgłębszego. I teraz życie wieczne rodzi się z poznania najgłębszego Boga i Jego Syna Jezusa Chrystusa. Tak jak nowe dziecko rodzi się z tego, że ja poznam kobietę, ja poznam ją tak, że z tego może narodzić się życie, że ja wejdę w taką relację, w taką więź, w taki uścisk, w takie oddanie się całkowicie, że z tego może narodzić się życie. Narodzi się i rodzą się te przecież życia. Tak samo z Bogiem, że jak wejdę w głęboką relację z Bogiem, jak wejdę w głęboką więź z Bogiem, jak wejdę w głęboką relację z Bogiem, Jego Synem Jezusem Chrystusem, to się narodzi życie wieczne.
Nie wiem, czy my w to wierzymy. Nie wiem, czy my nie myślimy, że, że samo się zrobi. Nie wiem, czy my nie jesteśmy przekonani, że Pan Bóg to za nas załatwi. A może, może warto by już za życia, tego życia, wejść w taką głęboką relację z Bogiem i z Jego Synem Jezusem Chrystusem, żeby już w tym życiu widzieć, że rodzimy się do życia wiecznego, żeby w tym życiu już widzieć to życie wieczne, które się rodzi z tej relacji z Bogiem, z Bogiem, Jego Synem, Jezusem Chrystusem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.